No kurwa, ale się nastałem za tymi dechami z obi na przecenie. Uff, to już tutaj. A co ten dziad za ustrojstwo przytargał? H M M, pójdę popatrzeć. Wreszcie wyremontuję mieszkanko anko anko. Ech, cisza, spokój, pustka, ale już niedługo. Mam na to radę. Sztuczny kominek, no ale lepsze to niż nic. Nic nie grzeje, znowu mnie ci z Castoramy oszukali. Czas na mebelki. H M M, od czego tu zacząć? Go go Power Rangers. Voila, lecę po następne. Paczuszki, paczuszki, ach te paczuszki. No wejdźże do chol... Jak to wziąć? Ale ze mnie paker. Ej, co jest do chuja? Gdzie to? A tu jesteś. Co też poszło nie tak? No w dupę krzywego jeża. Panie, czemuś mnie opuścił? Co on wyrabia? No wejdźże do cholery. Nijak się nie da. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Zanosi się na dłuższe przedstawienie. No pizdę Zbycha. No brawo, brawo. Jak to tam wiebaci? No właśnie żeż. Wezmę to na klatę, heheh, nie ma na mnie mocnych. Ała ała ała. Wiedziałem, że tak będzie. Idę mu pomóc.
Hopsa turla i dropsa. Matko bosko Hiroshimysko. Kto mnie maca? Fajny kręgiel z ciebie. A co to, czeki z milionerów? A już myślałem, że to kolejny pornos, może byś wziął to wiadro z mojego łba? A fakt, sorry. Weź mnie nie gwałci. No teraz to żeś sobie przejebał. Jak się uwolnię, to tak ci spawipituje twarz, że będziesz widział własne czoło bez użycia lustra. Spokojnie. Szkoda, że to wiadro cię nie pieprzyło. Zero wdzięczności. I co z tym teraz? Złożymy to i będzie git majonez. Dawaj tu te dechy. Ale ma spida, czyż to nie piękne? Nie chcę ci nic mówić, ale to jednak nie jest złożone. Spoko luz, ej, gdzie ta instrukcja? Nie ma. Gdzie to się schowało? Ja tam jakiś świstek miałem. No gdzie to kurwa? Tu nic nie ma. Ej kurwa ty złodzieju. Czego? Tego świstka białego, a to z twojej kieszeni wyciągłem. To proste aż za bardzo. Zrobię to w pięć minut. No to let's start motherfucker. To do tego, to do tamtego, proste. No i coś nie tak, ktoś pijany to robił. Wadliwy komplet. I znowu dupa. Te gwoździe jakieś takie zjebane. Na następny raz nic w obi nie kupię. Dziurka tu, dziurka tam, tak to gówno wyjdzie nam. MacGyver to się może schować. Chyba za fotelem ze śmiechu. No masz chyba rację. Nie martw się, mama kupi Trabanta. Coś się poradzi, coś się poradzi. Wyjeb to w pizdu.
Zrobimy kominek w kosmos wyjebamy. Ale tam przewodu kominowego nie ma. Się wykuje. Przydaje się mieć wtyki w złomowni. Nakładziemy tamtych wiórów i będzie. Przegoniłem MacGyvera. Sztama. Bierzemy się za żarcie. Aż miło popatrzeć.